Dobra, a nagrywasz już?
Tak, tak.
Aha, to niedobrze, to się wytnie.
No to witamy!
To się wytnie.
To się wytnie. Moje ulubione powiedzonko, nie? To się wytnie, to się wytnie.
To się wytnie.
To się odetnie, to się wytnie i będzie dobrze.
Cel na dziś. To będzie...
A ja w Cthulhu.
Może, może i tak. I mam dla ciebie broń.
Niemożliwe.
<laughs> Jeszcze będzie zadawał jeden per hit.
Będę zadało dwanaście.
Zawsze jakiś progres, nie?
Ło.
Mogę, może, sorki, możemy albo idziemy na ocean, albo idziemy na biom lodowy i ocean.
Luzo królik. Co jest?
Mówiłem ci o nim, co to jest.
Masz double jump, bo już mam jednego, a ci się przyda.
I tak dwa razy skok i masz double jumpa.
No.
Wow.
Jakby, to raczej chyba wiadomo.
Ja mu nie ufam z takimi rzeczami.
No, kto to mówi?
Nie. Dobra, przeżyłem.
Leci za mną jakaś glizda dziwna.
Prawie do tej dziury wpadłem.
O Jezu!
Ja wpadłem.
A, a. Nie, nie podoba mi się ten krzyż, szczerze mówiąc.
Jestem szybki.
Co, lepsza pałka?
O, jakaś glizda mnie goni.
Jaka glizda?
Jakaś długa wleciała po ziemi. Ten znowu w
Znowu?
Ja wiem o co.
dziurę wpadł.
O, pingwin.
Co to robi pingwin? Nie jest agresywny, prawda? Ja tak go zabiję.
Jest bardzo krwiożerczy.
O nie.
Możesz testować. Ej, w sumie fajne to jest.
Cieknie ze mnie. Uj! Co to było?
E, pułapka. Ta sama pułapka, co mnie w pierwszym odcinku zabiła.
No patrz.
Nie.
Zrób ten licznik.
Gdzieś ty padł.
Utopię się tu. Pomóż.
Y.
Co tam? O! Ja poszedłem za, za daleko, do jakiegoś innego cave'a wszedłem.
Za blisko raczej.
Ja jak ja tyle ginę. Korupcji.
Ten dalej tu nie przyszedł. <laughs> Nawet ja przyszedłem. Za pierwszym razem. I co mnie strzela? O! Mam dwa serduszka. O! Dobra. Co tam jest na dole?
Nie topesz.
Na dole, nie, to nie, to, to nie jest nietoperz.
Y.
Oj! O Jezu, co się stało? Pomocy. Okej, lód się łamie pod nami. Dobrze wiedzieć. Ja już coś chciałem powiedzieć, nie, ale się powstrzymałem. Coś o takim polityku chciałem powiedzieć, ale... No, <laughs> jak ty to robisz? Jakieś specjalne umiejętności. O, leci tu! Zostaw mnie tym pożeraczem dusz. Zostaw moją duszę. O, widziałem glizdusia.
Jest Tusia.
Glizduś mnie goni, no coś. O, wow, zostaw mnie. Patrz, zrobi to. Przeżyje. Wierzę w siebie, skielecisz. Patrz, spadł, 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 ale przeżył. Skie znowu spadł do jakiejś dziury. No i nie trafiłem w dziurę.
Link do ciebie idzie.
Coś idzie do mnie. Coś do mnie idzie.
O.
O nie wierzę. Zostaw mnie tymi pożeraczami, no coś.
No miałeś tu podobno nie iść.
Jednak idę, ale mnie gonią, kurde, cztery.
<laughs>
E, pokonałem pięćdziesiąt niebieskich szlamów.
Symfonia na moje uszy. Alimenty są tutaj, nie płacę ich.
<laughs> Golem.
Furasy są!
Oczywiście.
To jest pryzmaryn.
Maryn. To nie Minecraft.
Aquamaryn, to jest szafir.
Co, co w końcu? Zdecyduj się.
Hmm, ale dobry psi patrol.
O, jest lawa. To, że jest lawa, to nie znaczy, że muszę do niej skakać razy.
Jakiś ciekawy akcesorium znalazłem. Ile to da mi defa? To był...
Geniuszem, że wpadam do tej lawy.
Ja sobie tortillę robiłem, o której po pierwszej.
Powiedziałeś brzydkie słowo. Demoralizujesz polską młodzież. Nie wiem.
Aha.
Ja też przed chwilą byłem. Przed lawa.
Co się stało? Jestem tysiąc stóp nad tobą, nie? Nie wiem, którędy zeszedłeś.
O ty stópkarzu.
Też.
Idziesz?
O nie. <laughs> Mroczny, mroczny.
Mroczny księżyc.
Tak.
Sorti też tam ma. Hmm, Sorti musi iść tam. Do góry musi iść niestety.
Nigdzie nie idę.
Walczyć z bardzo przyjaznymi panami i paniami.
Jakimi panami przyjaznymi?
Jeden, jeden dosłownie jest y, mężem no.
A, ale moim mężem?
Możliwe.
Co tu jest? Lemkin, co, co to jest?
Lawa!
Ja stąd idę. Coś mnie goni. Jakiś mag.
To ja. I matka szlamów, no nie.
To jest, są alimenty.
Alimenty jadą.
Alimenty. <laughs> Nie, nie płacimy.
Panie komendancie, to dziecko nie jest moje, odjeżdżam. Kolejki to jest chyba moja ulubiona część tej gry. Uwielbiam kolejki.
Czekaj, jeszcze raz powtórzysz?
Uwielbiam kolejki. Zamykaj te drzwi, się naucz wreszcie.
Kto nie zamyka drzwi?
No skie jak to?
Idę z we wsi.
Kto wysadził drzwi w powietrze? Skie?
Mm.
Jak?
Magią.
Nie, mówię, tak źle grał, że aż drzwi sobie poszły.
Jestem magiem, patrz, mam czapkę.
Parę portfel.
No nie, no mrówko lwy znowu.
No to dzisiaj odcinek, gdzie głównie jesteśmy w cave'ach. Znaczy w sumie mój P O V jest głównie w cave'ach.
Jaki jest mój punkt docelowy?
Do koniec mapy.
Ocean.
Muszelki zbierać. Dosłownie.
<laughs> No nie.
Wyobraź sobie, że jesteś nad polskim morzem.
I będę słuchał dźwięku, dźwięku mórz. Co to jest za roślina dziwna?
Nie będziesz między parawanami przechodził.
A tam jakiś Janusz zakopany w piasku.
I muzyka na pełny regulator.
Joj, kukurydza, kukurydza.
I karawana ma...
Orzeszki w karmelu.
Orzeszki, kukurydza, ciepła kukurydza, ciepłe lody, zimna kukurydza. A ten miecz może strzelać tymi organami w, w przeciwników moich.
Czemu tu drzwi nie ma?
<laughs> Właśnie nie wiem. No.
Okej, okay,
Uwielbiam tego spela, nie?
<laughs> Uwielbiam tego spela. Naprawdę? Zleciałem z ptaka i wpadłem centralnie w dziurę, nie? A, umieram?
Możliwe, że zaraz diamenty będziemy mieli, bo mam ekstrakt... Ekstrakt... Ekstraktinator? Ekstraktinator, tak.
Nie, nie powiem, czyja to wina, ale możecie się domyślić. Na ty, o którym często lubię mówić. Jaka świetna broń. Dalej się nie przestałem tym, tym jarać. Oj, oj, oj! Wpadłem trzeci raz w tą samą dziurę.
Pierd.
<laughs> Skręcono mu kark. O! Nie przeżyję tego. <laughs> A drzwi są znowu otwarte wszystkie, nie? Miałem tu kiedyś szlak trafi z tymi drzwiami. Tu, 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 tu. Pić mi się chce.
To idź pić.
Nie mogę.
Czemu?
Nie chce mi się.
To nie może, czy nie chce ci się?
Nie chce mi się. Czyli nie mogę, bo mi zabrania lenistwo. To jest bardzo poważna choroba, panie i panowie.
Też się mam.
Tak.
O, widzi. Rozprzestrzenia się szybciej niż myślałem. Jest bardzo łatwo zakaźna.
Rozpowszechnia się internetowo.
No, to też. Co mnie bije?
Nie wiem.
Czemu nie wiem? No nie wiedzieć.
Czemu?
Nie wiem.
No ale czemu?
Ja to aż tak nudny gameplay, ale k- komentarz jest naszy.
No dosłownie to będzie full y, cave'owy odcinek.
Aha, wpadłem do lawy. Topię się, topię się w lawie. Szybko, leczenie, szybko. Coś mnie bije jeszcze w dodatku. Nie mam many. No nie, schodziłem tu tak długo, że mnie szkielet zabił.
Nie slime za...
Chwilę, ja tu mam rzeczy do zrobienia. Slash, slash bloki do przerobienia.
Moje nuty są piekielne, chłopie. Rytuały robię. Żeby niszczyć waszą duszę moją muzyką.
Już niszczysz.
No właśnie.
<laughs>
Ale jeszcze bardziej będę robił.
Kaleczysz moje uszy. O nie, nie zrobiłem Duolingo.
Teraz. Ja też.
<laughs>
A ty potem. Nie będzie potem. On do ciebie przyjdzie.
Jak to będzie potem? Nie, zostaw moją rodzinę. No, zapomniałeś o swojej lekcji, nie? Sprawdź, co tam rodziców. A, rodziców nie ma już. Duolingo, co ty mi zrobiłeś?
Ty widzisz, co robiłeś.
To nie ja, to twoja wina, że na nagrywki wziąłeś.
<laughs>
Zmusiłeś mnie, powiedziałeś. Jak nie, to... To ten, no. Tak powiedziałeś właśnie.
No to co?
No to ten. Drzwi są otwarte. Cicho bądź.
Już mamy zrobiony ten storage. Szczęście, że wszystko jest w storage'u.
Tak.
Meduzę mnie atakowało. Żebym uciec musiał.
Dobra, czyli co robimy?
Czekamy na noc w Cthulhu.
Jest połowa dnia.
Tak. Oczku mi się wydaje, że najlepiej będzie Itera i potem Queen Jellyfish od razu. Ja? Sorti ma.
To się wytnie.
<laughs> To się wytnie.
Brr, brr, patapim.
Wiesz, że ja to wstaję.
Riri, liri, la. Bombardiro, krokodilo.
The Watcher.
O!
O, koktul. Co to jest?
No, druga faza.
Nie mam many.
A ten drugi? Dobrze,
No, też nie mam many.
Przejdź. No i git, teraz masz torbę. Sorti.
Gdzie?
No, podniosę się.
Maska Cthulhu, ruda demonitu, nasiona zepsucia. O, <laughs> teraz mam gałę. <laughs> Mam gałę na głowie. Jedno H P.
Nie dam to nawet.
No już. Nie wiem.
Jeszcze umarłem. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za poświęconą uwagę.